Tinga, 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 tinga.
Opowieści z Tinga Tinga.
Tinga, tinga to nasz kraj, który przypomina raj.
Opowiadasz.
Jeśli lubisz dziwić się, Tinga Tinga pełne dziwów jest.
Uwierzysz, jeśli chcesz.
Czemu drzewa lubię ja?
Czemu trąbą robię
Ja powoli!
Szybka ja!
Skórze mojej futra brak.
Tak?
Nie wiesz czemu właśnie tak. O tym będzie.
Słuchaj, bracie!
Odnajdziesz Tinga ślad. Tinga, tinga, tinga.
Afrykański kraj.
Opowieści raj.
Tinga, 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 tinga.
Gdy znów pytasz jak? <laughs> Ja powiem tak! Dlaczego kura grzebie w ziemi?
Spójrz na nie. Ko, ko, ko. Ale nie tak. Machajcie skrzydłami. O tak.
Co ty robisz, mamo kuro?
Cii, małpo, ona uczy kurczęta czyścić piórka.
<laughs> Ale one są strasznie brudne.
Kurczęta są takie urocze. <laughs>
O, i takie słodkie, rozkoszne.
O, kura jest bardzo szczęśliwa. Kocha swoje dzieci. Dziwny sposób zachowania czystości.
Kąpiel!
Niezły strzał, słoniu!
Jumbo małpy, zrobić wam prysznic?
O nie, nie!
To pora kąpieli! <laughs>
To nudne!
Małpy. Wszystkie zwierzęta muszą o siebie dbać. Tak chce natura.
Ale ja nie...
Żadnych ale.
Dobrze, Sawa.
Hej, bąkojadzie, też jesteś brudny.
<laughs>
Dziękuję, lwie Asante. Słoniu!
Turlajcie się i otrzepujcie.
Jak mamy utrzymać czystość, kiedy mama kura i jej kurczaki bez przerwy na nas kurzą?
Och, małpy. Każde z nas myje się w inny sposób. Ja się liżę, wy iskacie, a mama kura i jej kurczaki, cóż, otrzepują się.
Dobrze, świetnie.
Och, biedna kura, brzydactwo. Jest taka nieciekawa i cała jednolicie brązowa.
Może nie mam takich odjazdowych piór jak ty, Pawiu, ale za to mam przyjaciół.
Droga kuro, szkoda tracić słów. Jesteś prawdziwą matką, więc nie musisz się martwić o swój wygląd. A brąz to taki praktyczny kolor, nie widać plam.
Pawiu, myślę, że powinieneś przeprosić kurę.
Czyżby?
Tak, byłeś niemiły.
Uważam, że brąz to bardzo ładny kolor. Pasuje do wszystkiego.
Słoniu!
Co?
Zachwycające uwagi, ale zapomnieliście o jednym maleńkim drobiazgu. Jestem pawiem i nigdy nie przepraszam. Ja jestem piękny.
Dzięki za pomoc, przyjaciele. A teraz pójdziemy do domu. Chodźcie, maluchy.
Biedna kura.
On ma rację. Jestem nijaka i zaniedbana.
Mówiłem ci! Nie przejmuj się pawiem. On po prostu za bardzo uwielbia samego siebie. A może odwiedziłabyś moje gniazdo, co?
O,
No chodź, zabiorę cię tam na grzbiecie.
zrobiłbyś to dla mnie?
Tylko raz. Zbudowałem nowe gniazdo i uważam, że jest fantastyczne, przynajmniej według mnie.
O! Dzięki, Orle. Asante.
Skakuj!
To jest latanie!
Ha, ha!
O! Patrz, patrz!
Trzymaj się!
O, o rety! Jest naprawdę piękne! O. I sam to wszystko zrobiłeś?
Tak, sam.
Jak to zrobiłeś?
To cenna tajemnica. Nie zdradziłem jej żadnemu żyjącemu zwierzęciu.
Orle, proszę! Przysięgam, że nikomu nie wygdakam.
<laughs> No dobrze, pokażę ci.
O! Co to jest?
Igła. Sroka ją zgubiła, a ja odkryłem, że mogę nią zszywać rozmaite przedmioty. Patrz! <laughs>
Orle, wiem, że proszę o wiele, ale czy mogę ją pożyczyć?
Wybacz, kuro. Igła jest dla mnie zbyt cenna.
Będę bardzo ostrożna.
W całym królestwie zwierząt jest tylko jedna taka igła. Nie mogę spuścić jej z oka.
Będę się o nią troszczyć, jakby była moim kurczakiem. Proszę, Orle, proszę.
Robię to tylko dla ciebie.
O, dziękuję, orle.
To co masz zamiar z nią zrobić?
Zobaczysz. Szona, szona, szyć mam chęć. Fuma, fuma, nitki pleść. Tak szyć i pleść lub pleść i szyć. Pole, pole, śmiga nić. Szona, szona, szyć mam chęć. Fuma, fuma, nitki pleść. Tak szyć i pleść lub pleść i szyć. Pole, pole, śmiga nić. Pole, pole, lubię szyć.
Mama kura?
Tylko popatrzcie!
Zaczynamy!
Dalej, małpy!
Ha, ha, ha. Hej, hi, he, ha, ho!
A ty? Kim ty jesteś?
Nie poznajesz mnie, Pawiu?
No, co się stało? Kura?
O, już nie jestem cała brązowa, co?
No, z łachmanów w strojne piórka.
Ha, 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 ha. To usadziło pawia.
Teraz mogę kroczyć dumnie!
He, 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 he. Ha, ha, ha.
Ej, uważaj!
I szyć i pleść lub pleść i szyć.
Wybacz, żółwiu.
Szona, szona, szyć mam chęć. Fuma, fuma, nitki pleść. Pole, pole, bawmy się! Ale miał minę!
Będzie miał nauczkę za swoje nigdy nie przepraszam. <laughs> A pomyśl, jak imponująco ja bym wyglądał, gdybyś przyszyła najpiękniejsze dzieła przyrody do mojej wspaniałej grzywy.
Nie mogę tego zrobić.
Dlaczego nie?
Bo igła jest cenną własnością orła i obiecałam, że nie spuszczę jej z... O, gdzie igła? Gdzie igła? O! Gdzie się podziała igła?
O nie!
Kurczaki, musimy znaleźć igłę. Szybciej!
Nie martw się, kuro, znajdziemy.
Może tu? Nie.
Nie.
O.
Muszę znaleźć igłę. Muszę znaleźć igłę. Muszę znaleźć igłę.
Jumbo, kuro! Cała dżungla o tobie mówi. Możesz już oddać moją igłę?
A, miałam tę igłę i nagle gdzieś znikła. To znaczy, zaczęłam jej szukać oczywiście, ale ona...
Zgubiłaś moją igłę? To prawda?
Wybacz, orle.
Powierzyłem ci najcenniejszą rzecz na świecie, jaką miałem.
Wiem, ale znajdę ją.
Wybacz, kuro, ale dopóki jej nie znajdziesz, nie będę się z tobą przyjaźnić.
O, znajdę ją! O, obiecuję.
To dlatego kura grzebie w ziemi. Chce znaleźć igłę i oddać ją orłu. Ale orzeł już nigdy nie sfrunął na ziemię, by porozmawiać z kurą. Uparcie czeka, aż odzyska swoją własność.
Muszę znaleźć igłę.
Ojej, grzebiesz w ziemi w takim stroju?
Szuka igły swego przyjaciela.
Na zewnątrz jesteś piękna, kuro, lecz w środku wciąż jesteś brązowa.
Pawiu, nie wiesz, co to jest przyjaźń.
Kto tak powiedział?
Orzeł tak powiedział.
A ja mam to gdzieś. <laughs> La, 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 la.
La, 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 la. A zarozumiały, dumny paw? Cóż, to już jest całkiem inna historia.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. Wystąpili Maciej Falana, Modest